W Ninjago jest masa dobrych odcinków, ale wiadomo, w każdej serii, czy Ninjago, czy w jakiejś innej, są też te gorsze odcinki. A w tym filmie właśnie wam je przedstawię. Nie będzie to moje top dziesięć najgorszych odcinków, lecz zasugeruję się to opinią społeczności, która ogląda Ninjago. W tym pomoże mi strona I M D B, która jest największą stroną, jeżeli chodzi o różne opinie w internecie na temat filmów. Mamy tam średnie ocen do każdego odcinka osobno. Można wystawić tam od jednej gwiazdki do dziesięciu. Film nie jest reklamą tej strony, po prostu zasugeruję się tą stroną, podam swoją opinię na temat danego odcinka i powiem, czy moim zdaniem zasługuje na to, aby być w top dziesięć najgorszych odcinków. Dlatego zapraszam Ciebie do oglądania. Zaczynamy od końca, a na miejscu dziesiątym odcinek pod nazwą Usterka. Sezon dwunasty, odcinek szósty. Odcinek nie jest zły, ale jakiś mega super też nie jest. Ninja poznają Okino oraz mówią mu, że tak naprawdę jest postacią z gry. Choć na początku im nie wierzy, to na końcu odcinka zdaje sobie z tego sprawę. I to tak naprawdę są te bardziej znaczące momenty w tym odcinku. No co prawda trwa on tylko jedenaście minut, więc wiadomo, że za dużo tam się nie wydarzy. Średnia ocen to sześć kropka cztery na dziesięć gwiazdek. Jest tam dziewięćdziesiąt siedem ocen, niestety nie ma napisane ani jednej opinii, więc ludzie nie uzasadniali, dlaczego ten odcinek im się nie podoba, ale zajmuje on dziesiąte miejsce, jeżeli chodzi o najgorszy odcinek Ninjago. Według oczywiście tych ludzi, którzy oceniałem na tej stronie, bo dla kogoś z was to może być jeden z lepszych odcinków. A na miejscu dziewiątym odcinek z tego samego sezonu, czyli dwunastego, i tym razem jest to odcinek trzeci. Nazwa odcinka to poziom trzynasty. Moja opinia jest taka, że ten odcinek nie jest jakiś zły. Myślę, że jest na podobnym poziomie jak poprzedni. W skrócie, więźniowie zostają uwolnieni z więzienia, a ninja wchodzą do gry. Tak w jednym zdaniu można opisać ten odcinek. Nawet spodobał mi się taki jeden żart, taki śmieszny moment z odcinka, gdy Cole wybierał skina do postaci przez długi czas. Jak oglądaliście ten odcinek, to może pamiętacie ten moment. A jeżeli chodzi o opinię innych o tym odcinku, no to średnia gwiazdek to sześć kropka cztery na dziesięć i nikt nic nie napisał, więc nie wiemy, co spowodowało to, że ten odcinek notuje się tak nisko. Tun, tun. Numer osiem. Zajmuje odcinek pod tytułem numer siedem, który jest w dwunastym sezonie, dokładnie odcinkiem dziesiątym. Ninja przygotowują pojazdy do wyścigu, a Lloyd uświadamia numer siedem o tym, że jest postacią z gry. I wszystko, co tam się dzieje, jest grom. Odcinek bardziej mi się podobał niż te dwa poprzednie, więc nie jest zły. Znowu nie mamy napisane żadnej opinii, ale mamy średnią gwiazdę, która wynosi sześć kropka trzy na dziesięć z wystawionych dziewięćdziesięciu siedmiu ocen. Numer siedem. Nie chodzi o ten odcinek, tylko o kolejny numer. W potrzasku, czyli odcinek czwarty, sezon jedenasty. Nie chcę, żeby to był jakiś odcinek, gdzie ja marudzę, ale według mnie te odcinki, które omawiałem wcześniej w tym odcinku, były po prostu lepsze od tego. A o czym jest ten odcinek? Ninja są na pustyni, wielki żuk zjadł im konwertor pojazdu i bez niego nie mogą jechać. Zane chciał dać się połknąć przez tego żuka, aby wyjąć ten konwertor. Ostatecznie tak zrobił i go wyjął. Średnia ocen to sześć kropka trzy gwiazdki na dziesięć i jest tam sto szesnaście opinii. Niestety nie mamy tam nic do przeczytania znowu. Z tego odcinka pochodzi też ten memiczny tekst Kaja. Hej ludzie, jesteście zbyt ważni dla drużyny. Nie zrobi to ktoś mniej istotny. Jak Jay. Mnie akurat śmieszy ten tekst. Jestem ciekawy, co wy o nim sądzicie.
I teraz mamy miejsce szóste, odcinek trzeci, sezon jedenasty. Opowiadam o tym, że ninja dostają nowe pojazdy, jadą przez pustynię, spotykają tamtego żuka, który ich goni, utknęli na pustyni, a odcinek się kończy. Szczerze to nie dziwi mnie, że ludzie akurat tak wybrali, no bo jakby tu wybrać dziesięć najgorszych odcinków, to nawet jeżeli Ninjago miałby być same bardzo dobre odcinki, to i tak trzeba byłoby wybrać te dziesięć, które lekko mniej przypadły do gustu. I myślę, że ten odcinek może tam być. A nazwa tego odcinka to Trudne Początki. Przepraszam, zapomniałem powiedzieć nazwę odcinka, jak mówiłem, sezon i numer odcinka. Jeżeli chodzi o ocenę oglądających, no to średnia gwiazdki jest to sześć kropka trzy gwiazdek na dziesięć. Liczba ocen to sto dziewięćdziesiąt trzy i nie mamy znowu napisane tam żadnej opinii. Miejsce piąte, na którym znajduje się odcinek ósmy sezonu jedenastego pod tytułem Wężokalipsa, przedstawia nam atak Asfiry i jej armii na miasto Ninjago. Odcinek odbywa się w takim formacie, jakbyśmy oglądali wiadomości w telewizji. Program coś typu T V P Info. Nie jest to format odcinka, który jakoś mocno do mnie przemawia, ale taki jeden odcinek jest jak najbardziej w porządku. Nie dziwię się, że ten odcinek zajął miejsce tak nisko, no bo ludzie jednak przyzwyczaili się do starych, normalnych wersji odcinków, że fabułę mamy wprost, bez żadnych otoczek telewizyjnych. Chociaż jest to dosyć moim zdaniem pokazane, fajnie, ale jest to i tak taka otoczka telewizyjna, no komuś po prostu mogło to nie przypaść do gustu. Ja mówię, jeden taki odcinek jest jak najbardziej w porządku. A jeżeli chodzi o opinię innych, to średnia gwiazdek to sześć kropka dwa na dziesięć, mamy tam sto osiemdziesiąt sześć wystawionych ocen, ale znowu nikt nic nie napisał. Numer cztery. Teraz to nie odcinek, ale film. Stwierdziłem dodać Ninjago Movie przez to, że ma średnią ocenę sześć kropka jeden gwiazdki na dziesięć oraz trzydzieści trzy tysiące opinii, więc tutaj już będziemy mieli z czego czytać. Stwierdziłem, aby to dodać jako taki bonus na miejsce czwarte, bo ma taką samą średnią ocen co następny odcinek, tylko po prostu ma ich więcej, bo aż trzydzieści trzy tysiące. Na tym filmie byłem w dzień premiery w kinie, oceniłem go wtedy dziesięć na dziesięć. Teraz raczej bym już nie dał mu aż tyle, ale i tak film mi się podoba, choć ostatni raz go oglądałem kilka lat temu, to myślę, że jakbym dziś go obejrzał, również by mi się spodobał. A co sądzą o nim inni? Nareszcie mamy co poczytać. Jest! Dobra, lecimy. Jak coś, to jest tłumaczone głównie pewnie z angielskiego na polski. I to jest wiadomo, pewnie tak dosłownie tłumaczone, więc to czasem dziwnie będzie brzmieć. No ale trudno. Pierwsze. jeden na dziesięć. Nienawidzę tego! Jestem wielkim fanem serialu Ninjago i budowanie świata w tym serialu łamie mi serce. Chciałbym, żeby okazali mi więcej szacunku. No ktoś tu się ewidentnie zdenerwował. Dobra, kolejna opinia. Świetny film, ale pełen kilku zauważalnych wad. Wciąż musisz zobaczyć. Mam piętnaście lat i szczerze mogę powiedzieć, że to był dobry film. Taka dosyć pozytywna, osiem na dziesięć. Bardzo zły film. Ninjago Movie jest przeciętny. Naprawdę okropny film. Ten film w ogóle nie podąża z fabułą serialu. Ogólnie też bym wolał, żeby ten film był bardziej sklejony z fabułą serialu. Ale dobra, czytamy dalej. Mój syn był śmiertelnie znudzony. Było bardzo mało humoru i bardzo mało fabuły. No generalnie no, ludzie przypruli się do tej fabuły. cztery. A jakby liczyć Ninjago Movie, to trzy i pół.
Odcinek drugi, sezon jedenasty. W poszukiwaniu przygody to właśnie tytuł tego odcinka. I tak w skrócie można go opisać. Ninja szukają jakiejś przygody przez cały odcinek, ale nie wpada im nic interesującego. Dopiero na koniec odcinka z telewizji dowiadują się o piramidzie i jadą tam. Nie ma co się oszukiwać, odcinek jakoś znacząco nie wpływa na fabułę, więc moim zdaniem myślę, że jest średni. A średnia ocen to sześć kropka jeden gwiazdki na dziesięć, a liczba wystawionych ocen to dwieście cztery. Powrót Lodowego Cesarza. Odcinek dwudziesty czwarty, sezon czternasty. Misako znajduje proroctwo, a Pixal znajduje Zane'a, któremu coś się stało. Nagle przyjeżdża Ronan albo Ronin, bo nie wiem w sumie jak na niego mówić. Kiedyś w odcinkach mówili na niego Ronan, teraz mówią Ronin, więc nie wiem w sumie jak to jest. W każdym bądź razie zabiera ich. W odcinku niby się dzieje, ale w sumie jakoś mocno ten odcinek mi nie przypadł do gustu. Jest po prostu okej, ale co na to inni? Średnia ocen to pięć kropka dziewięć gwiazdki na dziesięć ze stu trzydziestu dwóch ocen. dwa. Protokół Kaiju. Odcinek dwudziesty szósty, sezon jedenasty. Sensei i Pixel otwierają portal do innych krain. Przez chwilę mamy bobry z Lego Chimy i niechcący z krainy umarłych ucieka jej znakomitość. Następnie przez pół odcinka jest walka Pixel z jej znakomitością. Moim zdaniem za mało dzieje się dla fabuły w tym odcinku i myślę, że inni też tak sądzą. Dlatego tak niskie miejsce znajduje ten odcinek. Średnia ocen to pięć kropka trzy gwiazdki na dziesięć, czyli jest to dosyć mocny spadek ze stu osiemdziesięciu dziewięciu wystawionych ocen. Bo mamy do przeczytania cztery recenzje, teraz wam je przedstawię. Za dużo jak na jeden odcinek, całkiem nieźle. Najgorsza rzecz w Ninjago od dnia odejścia. Pewnie jest to jakoś źle przetłumaczone, ale no mniej więcej o coś takiego. Całkiem niezły odcinek. I uwaga, miejsce pierwsze, oficjalnie najgorszy odcinek Ninjago według społeczności, czyli odcinek dziewiętnasty, sezon jedenasty, który nazywa się Najgorszy Ninja. Trochę dziwnie się złożyło, ale tak już to wyszło. Cały odcinek opowiada o tym, że Ultrafiolet i Mechanik uciekają z więzienia, spotykają Fuji Duffa i dyskutują, który ninja jest najgorszy. Opisują walkę, animacja jest w stylu anime czy coś podobnego. Nie jestem do końca pewny, czy to anime, ale przypomina mi je. Możecie napisać w komentarzu, czy według was to jest anime, czy nie, to nie jest według was anime. Wtedy czym to jest według was? I szczerze nie dziwię się, że ludzie tak ocenili, bo jeżeli ktoś nie lubi stylu anime, to ten odcinek nie będzie mu raczej się podobał. Dodatkowo w sumie odcinek nie wnosi nic do fabuły, bo na koniec i tak Pixel ich łapie z powrotem i trafiają do więzienia. W miarę myślę, że się zgadzam ze średnią ocen, która wynosi pięć kropka jeden na dziesięć z dwustu czterech opinii i myślę, że na chwilę obecną może być to najgorszy odcinek. Wiadomo, w każdym serialu są lepsze i gorsze odcinki, a nawet te dziesięć, o których mówiłem, to większość z nich nie jest taka zła, więc Ninjago jest naprawdę fajną serią. I mamy napisane jedną recenzję pod tym odcinkiem, ktoś dał dziesięć na dziesięć gwiazdek i napisał, że uwielbia ten odcinek. Wiadomo, każdy może mieć swoje zdanie i dla kogoś może być to najlepszy odcinek, a dla kogoś najgorszy. Teraz wyświetlają ci się różne filmy, na przykład playlista z najlepszymi filmami na moim kanale. Koniecznie je zobacz, na pewno jakiś film ci się spodoba lub jakiś inny zobacz, który ci się wyświetla, któryś na pewno ci przypadnie do gustu. Wszystkie filmy są ciekawe, więc patrz.